Siema, siema widzowie, witam bardzo serdecznie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj 9 kwietnia, no i oczywiście jak to robię codziennie, pokażę wam, widzowie, nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zachęcam was, widzowie, do zostawienia suba na kanale, żeby być na bieżąco oraz oczywiście niczego nie ominąć. No i przy okazji, słuchajcie, jeżeli chcecie mieć w znaj, możecie mnie na luzie zaprosić, ja widzę codziennie tutaj przyjmuję, więc jeżeli chcecie, zapraszajcie. No i widzowie, jest tutaj codziennie właśnie przyjmowane do znajomych. Widzowie, ja wam życzę dobrego dnia, udanej soboty, bo wreszcie weekend. W ogóle możecie dać znaka, o której godzinie oglądacie ten filmik w komentarzu. Zobaczymy, widzowie, kto o której wstaje. No i co, słuchajcie, przechodzimy do sklepu. Oczywiście chciałem też powiedzieć o tym, że pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym właśnie z kodem ZAKRZAKYT, naprawdę mega mnie to wspiera i wielkie dzięki za to. No i widzowie, przechodzimy do sklepu. A co dzisiaj mamy w sklepie? Uwaga, 3, 2, 1. Na sam początek mamy nową emotkę z serii Ikon, widzowie. No i słuchajcie, kosztuje ona 300 fałdolców. Jest emotka, to jest klimat i to jest takie pam, param, param, pa, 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 param, pam, jakoś tak to leci. No musiałem, widzę, jakoś to pokazać, bo to tam nie mogę puścić tej muzyczki, bo prawa autorskie, wiecie, o co chodzi, ale myślę, że wam się spodoba, bo jak ja, oj przepraszam, bo jak ja, widzowie, słuchałem, no to mega kozak, nie? Taki klimacik mega fajny ma ta emotka, no i na pewno ją kojarzycie. Myślę, to jest taka muzyka, no wiecie, kurczę, popularna strasznie, widzowie, popularna za 300, moim zdaniem kozackie. Do tego mamy, widzowie, skiny koszykarskie. Mamy po pierwsze wyskok, czyli oczywiście naszego ziomka koszykarza ze sklepu Fortnite'a, tutaj wyskoka. Do tego mamy potrójne ryzyko za 1200, czyli koszykarę, widzowie. W ogóle ciekawostka jest taka, że kiedyś kupiłem tego skina i było to dokładnie, gdy wyszedł on do sklepu. Kupiłem tego skina, pamiętam, że potem go zwróciłem i potem strasznie tego żałowałem, bo ich bardzo długo w sklepie nie było, no i były rzadkie, no ale są, można je normalnie zaraz sobie na luzie kupić. Złoty tutaj, fajny złoty łańcuch w ogóle z lamą, nie wiem, czy widzicie, to jest lama w nim, ciekawa sprawa. Ogólnie cały skinek moim zdaniem mega git, tak samo właśnie git jest potrójne ryzyko. Kozackie, one mają oboje numer 28. Słuchajcie, mamy też kilof, zależy jak to przeczyta, bo ja czasem go czytam WASD, w sensie jak na klawiaturze się gra, no to zawsze jak się widzi te litery, to WSD. No i mamy jeszcze, widzowie, no albo można na niego wsad powiedzieć, tak jak się powinno zresztą mówić, czyli wsad tutaj oczywiście do kosza, no wsad taki do kosza. No, dokładnie, po prostu mega spoko kilof koszykarski. No i do tego mamy jeszcze lotnię tablicę, która gra muzykę przy locie. To jest mega rzadkie teraz, że lotnie grają muzykę, ale ona gra muzykę i to mega spoko beat, serio. Pamiętam, widzowie, jak latali tym niektórzy właśnie w czwartym, piątym sezonie, To było mocne, to było mocne. Do tego koszykarz za 500. Ej, w ogóle assasin z piłką do koszykówki. To wygląda nieźle. To wygląda nieźle, widzowie, za 500. No i słuchajcie, a w ogóle to jeszcze nie wszystko, bo powiem wam, że będziemy mieli coś, co na pewno was zdziwi. Do tego mamy kryształ za 800. No i zawsze jak jest kryształ, mamy też, widzowie, Bronto, tego dinozaura. Nie mam pojęcia, czemu oni wchodzą razem do sklepu, jak nie są w jednym zestawie, chyba że kryształ nie ma tutaj zaznaczone, ale dosłownie zawsze jak jest kryształ, to zawsze jest Bronto. Jak jest Bronto, to jest kryształ, naprawdę. No i przy okazji jeszcze mamy, widzę, pterodaktyl z zestawu Dino Guardia za 1200 oraz, widzowie, kilof Gryzik za 1200. Też właśnie z zestawu, przepraszam, Dino Guardia. Do tego powrót plażowej wiedźmy. Widzę, plażowa wiedźma, czyli skin, który ja osobiście myślałem, że będzie powracał tylko w wakacje. No, ale jednak nie powraca tylko w wakacje i możemy ją sobie teraz kupić na totalnym luzie wraz z plecakiem Gwiezdna Moc. Dajcie znaka, czy lubicie w ogóle plażową wiedźmę. Ja wam powiem tak, lubię grać tym skinem, ale nie lubię, jak mnie dojeżdża. To jest takie ciekawe właśnie. Do tego topór Gwiazdora za 800, kilof reaktywny. On ma animację po likwidacji, no czyli zapewne po prostu świeci się tak po likwidacji na biało. No, tak jak widać tutaj. Zresztą co się właśnie z nim dzieje. Lotny oczywiście diamentowy kucyś, widzowie, no na pewno już ją widzieliście na totalnym luzie, myślę, już ją widzieliście z 2-3 razy, no ale pokażę jeszcze raz. Majestatyczna, piękna władczyni krainy czarów, widzowie, tutaj oczywiście z serii Legend Gamingu. Do tego specjalistka zwiadu za 1200, pani w czapce, no myślę skinek taki spocony, a ręka, turniej czy coś jak najbardziej spoko. No i do tego specjalistka survivalu. Z tym skinem mam bardzo dobre wspomnienia. World Cupa nim grałem kiedyś, widzowie. Graliśmy z Rafałem tym skinem World Cupa. No i ogólnie stary skin, fajny skin, elegancki. Oj, stare bardzo czasy. Do tego obfitość za 500. O, ta emotka pasuje do Assassina całkiem, nie? Jakby tak nie popatrzeć. Do tego powiedz tak, tam say so, emotka serii Ikon, emotka Frajda z marchewkami. Dalej nie wiem, z czego to jest seria Ikon, widzowie, nie mam pojęcia, ale fajna jest ta emotka. No i do tego elektryczne podrygi za fałdolców. Słuchajcie, 800. No i coś, czego totalnie się nie spodziewałem. Mamy powrót piłkarek, widzowie. Zestaw bohaterki futbolu, atak na bramkę, powrót piłkarek, można tak w skrócie to powiedzieć. Słuchajcie, piłkarki możemy kupić w zestawie, bądź możemy kupić je osobno, po 1201 sztukę. Piłkarki. Mamy tak, Jezu, co ja tak ziewam, wybaczcie mi, widzowie, wstałem w środku nocy i po prostu i nagrywam. Raźna rozgrywająca, elegancka egzekutorka, precyzyjna podająca i dynamiczna dryblerka, a z męskich skinów mamy, słuchajcie, popisowego pomocnika, mamy niebezpiecznego napastnika, solidnego stopera i groźnego główkowicza. Dajcie znaka, która jest wasza ulubiona. No i są to oczywiście piłkarki, widzowie, tutaj Tutaj reprezentacji krajów, czyli mamy oczywiście polską reprezentację, no dokładnie tak, numerki można zmieniać, jak ja tylko się chce, widzowie, więc to nie są te klubowe, tylko te właśnie reprezentacji i chyba te mi się bardziej podobają, tak szczerze, one są takie OG, nie wiecie, o co chodzi, spoko są te piłkary naprawdę, no i mamy przede wszystkim flagę Polski, więc spoko, przede wszystkim jak będą mistrzostwa, to będzie można tym skinem biegać, nie? Wtedy, widzowie, jak będą mistrzostwa, to ja gram tylko piłkarką. Idziemy dalej, mamy, widzę, pierwszoligowy piłkarz za 500, złoty but i złota piłka, taki ma dźwięk. No taki, o, taki metalowy trochę. Do tego WW za 800, ona ma taki dźwięk, jakbyście w nią dmuchali, to jest akurat spoko. Bo ma faktycznie taki dźwięk, jak powinna mieć, nie? Głośna i radosna, zestaw atak na bramkę, do tego atak na bramkę, czyli lotnia za 500, tutaj oczywiście boisko oraz piłka, no i emotki, podbijanie, triki widzowie, triki piłkarskie i czerwona kartka oczywiście za faul. Do tego mamy oczywiście zestaw Assassina, który moim zdaniem jest mega, mega mocny. Eivor, widzowie, Varinsdottir, mega spoko z grem dzisiaj na skinie. Ogólnie, jak ktoś lubi te klimaty, na pewno polubi też te skiny. Totalnie kozackie, serio, lotnia. Lotnią jeszcze nie miałem przyjemności latać, na odcinku dzisiaj będziemy nią latać. No i Ezio Auditor, totalny kozacki skin, serio, mega mocne te skiny, widzę, mi się osobiście bardzo podobają. No i słuchajcie, pakiety, zestawy się nie zmieniły, karnet ten sam, ekipaka ta sama, no i to na tyle w tym sklepie. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, życzę wam, widzowie, dobrego dnia. Oczywiście, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, ty na końcu. No i co? Dobrego dnia wam życzę, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, jest linki w opisie. Widzimy się później na odcinku, prawdopodobnie koło godziny 9. No i co? Trzymajcie się, widzowie, do zobaczenia na odcinku i na streamie. Elo, elo. No i dzisiaj turniej o 15. Właśnie, turniej o 15. Dajcie znaka, czy wpadacie. Trzymajcie się, elo, elo, bye bye. Cześć, cześć, siemano widzowie.